Chcieliśmy znowu pokazać gospodarstwo tutaj. Dziki drapieżnik. Pantera na drzewie. Tutaj y, korka już dawno urosła, ale ten się zmienił bardzo.
No.
Ten to urósł.
A zobacz na jego oczy.
Wiem, to był ten, te, te ślepe z chorobą jakoś tam oczu.
No.
Niestety jakaś choroba, on ma całe czerwone oczy. A nie, kiedyś miał gorsze.
Szmaragdowy.
Kiedyś miał naprawdę taki zaropiały czerwony, a teraz? Ale widzi czy nie? Czy nie widzi nic?
Nie widzi.
Nie widzi.
Nie ma takich rob, bo jest na lekarstwo.
Na lekarstwo, dobra.
Ale już nie uratuje się nie.
O, o, o! Kocica.
Jak malutki bym się przejechał.
Kilka miesięcy, dobra. Tu jest Rambo.
O! Rambo! Kaski bardzo szybko słucha.
Rambo <laughs> umie, umie siad zrobić. Idziemy dalej, idziemy w bój.
Nie, weź.
Jaki Marek do ruiny klasztoru. <laughs> Jezu.
Nie wiem.
Pasza. Ta koteczka to był pierwszy zwierzak na moim kanale w ogóle. Tu nic nie ma. Tutaj. Ale ładne koniki.
Tamta kasztanowa, Boże, ta kasztanka z tyłu ładna jest.
Co?
No Jezus. Strasznie mokre. Brudne.
Ale to nic, bo zaraz się wszystko zmieni. Idziemy dalej. Kurde, ale zimno. Śniegu nie ma, a zimno jak nie wiem.
Czekaj, zapalę światło.
Zapal światło, bo...
Jest?
O, jest, jest. Tak sytuacja wygląda. <laughs> Dobra, no.
Przed chwilą y, piła.
Tak, tak.
Cie, cielaczek pił.
Piła, tak.
No.
Cielaczek pił, wiem.
Wiem.
Idziemy. A stodole coś się zmienia? Tutaj kurnik.
Synicy. Dobra, weź, bo uciekną. Już się zbierają.
Widzi chyba. Jak nie widzi?
Co?
No idzie cały czas. Czy takim ko kocim zmysłem.
No bo ma węch. Jeden?
<laughs> W stodole dwa kiciusie gdzie?
Czekaj, bo jeden... Weź zapal może. Nie, to jest ten szary ślepy, a ten dalej? A to jest Alina!
To jest Alina. Pokaż się. Śliczny.
No, ma oczy takie. Bo dwa e, widowe to się sprzedaje.
No wiem. Okej. A tutaj? Alina. Ona ma już, kurde, dziewięć lat. W dwudziestym czwartym roku będzie miała dziewięć lat.
Kociowisko. I zobacz, co się czai.
Kociowisko.
Czarny.
No.
No.
Zgromadzenie kocie. A to skrzypi. Wybieg dla koni, kury. Gołębi nie. A, jeszcze ciapek. Chodź.
Nie pokażę.
Ciapysław, który wygląda jak patuś. Tu nikt nie zaglądał od stu lat. Śnieg stopnio łąkę zalało, tam też można sobie pójść.
Stado.
To jest gęś. Ja mam wrażenie, że ten kot to też jest taki w sumie przewodnik.
A, już to się nie iść. No idziemy.
No idziemy dalej. Rudego już nie ma. Umarł. Ten kogut dosłownie dominuje, nie? W stadzie.
Tutaj mielibyśmy...
Kogo małe?
Jej. Ale one uciekają.
Jej?
No.
O, tu jest składowisko na drewno. Tu jest ta dzika pantera. Rudy zmarł dwudziestego pierwszego maja. Bardzo wcześnie rano. I miał ponad dwadzieścia pięć lat około. Tutaj jest jego buda, Rudego. No już go nie ma kilka miesięcy. No w maju. Ale cierpiał strasznie. Pod koniec swojego życia, starości. Biegał przed śmiercią, ale to i tak był taki schorowany, że to nie było, znaczy schorowany, osłabiony.
Boże, jaki on jest biedny.
Bum, bum. Tu są karpie. Widać się czy nie widać? Śliskie, jaka ma być ryba. No to tyle chyba, nie? Chyba byłoby na tyle.